Cześć, witam na kanale Niezdecydowanego Multihobbysty, to jest kolejny odcinek serii Zdrapkodziałek. Hmm, przypominam, że w, jeśli chodzi o zdrapkodziałek, możecie proponować y, zdrapki za złotówkę, jakie mam kupić na następny odcinek. W poprzednim najwięcej było Kocha czy lubi, Stokrotki i Złotego Pierścionka. Przypominam, że najlepiej, jeżeli będziecie dawać lajki, bo pod tamtym komentarzem z danym, no, z daną zdrapką, ponieważ wtedy mi łatwiej sprawdzić, no ale jak napiszecie komentarz, to pewnie też jakoś to sobie tam policzę. No i co, ostatnio było znowu Kocham czy lubi, Złoty Pierścionek i Stokrotka, więc wziąłem Złoty Pierścionek, tak żeby było już troszkę inaczej. Zresztą tylko raz chyba zdrapywaliśmy Złoty Pierścionek, także można zdrapać. Zdrapka z numerem jeden, a trzy takie same kwoty. Tutaj. piętnaście, jeden, piętnaście, jeden, jeden i dwa. No, czyli tutaj złotóweczka dla nas. No, zaczęło się nawet nieźle. Chociaż mogło być lepiej. Dalej lecimy. dwa złote, jeden, jeden, dziesięć, dziesięć i, i jeden. I kolejna złotóweczka, czyli bardzo w porządku. Lecimy dalej. Hmm. jeden, dziesięć, jeden, dwieście, dziesięć i <laughs> trzecia złotówka. No, no, jest w porządku. Kolejna zdrapka. No tutaj już cudów raczej nie będzie. Nawet nie liczę, że, że cokolwiek wygramy. Dwa, dwa. <laughs> Ale jest dwa. Proszę bardzo. No, powiem szczerze, że jestem mile zaskoczony. Mile zaskoczony. Może, może będzie pierwszy raz wszystkie zdrapki pełne. Oby. dwa tysiące, piętnaście, trzydzieści, no tu już nie jest tak kolorowo. dwa tysiące, trzydzieści i, i piętnaście. No szkoda. Szkoda, że ta ostatnia zdrapka e, niestety nie była pełna, ale co? Na pięć złotych. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I dwa, pięć. Czyli super, bardzo fajnie. Dzięki wielkie za oglądanie. Dawajcie y, propozycje następnych zdrapek, które mają być za tydzień. Ja Was zapraszam na zdrapkowo, środa i sobota. Do zobaczenia. Cześć.